Witam Państwa bardzo serdecznie w Kole Łowieckim nr 93 Bażant w Poniatowej. Koło powstało w 1965 roku. Posiada 66 członków. Gospodarujemy na dwóch obwodach łowieckich o łącznej powierzchni 13 500 hektarów. Zajmujemy się gospodarką łowiecką, takim nastawieniem na zwierzynę drobną. W tym temacie mamy duże, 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 duże doświadczenie. Od kilkunastu lat robimy reintrodukcję bażanta, którego populacja w naszym łowisku znacznie wzrosła. Mamy bardzo dużo zajęcy. Rocznie pozyskujemy około 500 sztuk, więc ta populacja naprawdę jest bardzo znacząca. Może nawet można powiedzieć, że wróciła do lat 80. Dzisiejsza akcja to jest akcja zasiedlania naszego łowiska kuropatwą. Jesteśmy w programie odbudowy zwierzyny drobnej województwa lubelskiego. Uczestniczymy właśnie w tym programie. Złożyliśmy wniosek na 100 sztuk kuropatw, który został pozytywnie rozpatrzony przez komisję i stąd dzisiejsza akcja właśnie. W przyszłym roku łącznie z sąsiadującym z nami kołem Bekas w Opolu Lubelskim przystępujemy do programu wspólnie również i z gminą Opole Lubelskie zasiedlania kuropatwą naszych łowisk. Planujemy po prostu zasiedlić nasze łowiska w ilości 1000 sztuk kuropatw. To będą na dwa koła, na koło Bekas i na koło Bażant. Chcemy zakupić pisklęta kilkudniowe, potem odchować ich w naszych wolierach. Mamy dwie woliery adaptacyjne, koło Bekas ma również taką dużą wolierę i potem po prostu po odchowaniu chcemy wypuścić te ptaki na wolność.
Bardzo się cieszę, że taka inicjatywa powstała ze strony Urzędu Marszałkowskiego. My jako samorząd Opola Lubelskiego współpracujemy z Kołem Łowieckim i też realizujemy pewne zadania z zakresu łowiectwa, bo na naszym terenie, na terenie gminy Opole Lubelskie te tereny również się znajdują, gdzie to koło działa, więc w przyszłym roku również z naszej inicjatywy lokalnej, bo co roku ją ogłaszamy, będzie koło ubiegać się o wsparcie finansowe na potrzebne sprzęty dla tego koła.
I myślę, że dalej ta współpraca będzie się układała pomyślnie.
Szanowni Państwo, mamy kolejny dzień naszej akcji, którą wspólnie z Uniwersytetem Przyrodniczym zainaugurowaliśmy w 2009 roku, która polega na tym, żeby zwiększyć populację zwierzyny drobnej. W tym roku czas jest na populację kuropatwy. 3000 kuropatw wypuścimy dzięki pieniądzom Urzędu Marszałkowskiego i pieniądzom Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Jest to akcja, która pozwoli na to, że populacja kuropatw w województwie lubelskim istotnie się zwiększa. Przede wszystkim materiał genetyczny będzie inny, różny i to pozwoli tym kuropatwom rozmnażać się dla dobra przede wszystkim tego, co się nazywa biocenozą, krajobrazem i funkcjonowaniem ptactwa dzikiego tutaj na tych pięknych obszarach Lubelszczyzny.
Znajdujemy się na obwodzie 116 w powiecie lubartowskim, w województwie lubelskim. Ten obwód dzierżawiony jest przez koło łowieckie 38 Bór w Niemcach. W dniu dzisiejszym dzięki samorządowi województwa lubelskiego możemy na nasz obwód wypuścić kolejnych 100 sztuk kuropatw. Po podpisaniu umowy w dniu dzisiejszym odbył się odbiór tego ptactwa i kontynuujemy na tym obwodzie introdukcję zwierzyny drobnej. W tym sezonie już na tym obwodzie zostało wypuszczonych 150 kuropatw i 150 bażantów. Natomiast te działania prowadzimy co roku. Zakupujemy zwierzynę drobną, także zające, które wypuszczamy w nasz obwód. Dzięki takim akcjom możemy cieszyć się z widoków, przejeżdżając przez nasz obwód, przez naszą knieję, a mieszkańcy mogą się cieszyć tak samo tymi pięknymi widokami. Także Oby jak najwięcej takich akcji właśnie w naszych łowiskach.